O kurwa.
Mała kraksa.
O bycie, chuj, dawaj, stawiamy.
Miałeś to wszystko, jak ślizgiem szłem?
I chuj, lusterko <laughs> trochę się wygły.
Chuj z lusterkami.
Kierownica się wygła.
Masz to wszystko?
Plastik pękł.
Nie, to.
No tu jeden kawałek, tu następny.
Damy radę.
Kurwa, ale wywrotna bestia.
Tu się podprostuje, tam się podklepie. Będzie jak nowy. Czekaj.
Odpali. <laughs> Ty sprawdź lepiej, czy browar cały. Zobacz, czy browar cały.
Trochę wywrotny. Cały.
<laughs> To najważniejsze.
Może być jazda po lodzie.